Jesteś gotowy na nasz pojedynek? Jak wiesz, Filip mnie wyzwał i o to urządzenie tu chodzi. Parkside Performance dwanaście woltów wkrętarkę.
Przygotowaliśmy dla Was trzy wyzwania. Najpierw wkręcanie śrub, następnie prosto powieszenie obrazu, a na sam koniec wycięcie sporego otworu. Ten, kto jest szybszy, wygrywa w tym zadaniu.
Nic prostszego. Doświadczenie to podstawa sukcesu.
Poczekaj, stary. W drugim wyzwaniu chodzi o powieszenie tych obrazów prosto na ścianie tak szybko, jak to możliwe. Byłeś szybszy, ale czy twój obraz jest prosto?
Myślę, że ten punkt należy do mnie. Jest jeden do jednego. W decydującej rundzie wygrywa ten, kto pierwszy przebije drewno.
Dokładnie tak sobie to wyobrażałem.
Do zobaczenia w następnej.